Znasz wip bros? Yy, to jest, yy, widziałem, oni już chyba kilka lat działają. Jakoś nigdy nie oglądałem ich filmów, bo mi się wydawało, że to jest taka, yy, taka podróbka abstrachujów. Wzięło się trzech gości i tak podjebali kontencik i sobie robią. Nie wiem, nie, nie rozmawiałem z tego co pamiętam żadnym z, żadnym z nich. Widziałem yy, TikToka, nie, nie TikToka. Widziałem, jak wrzucił jeden z nich yy, filmik z, z tym crasherem, jak siedzi na kiblu. Tak sobie pomyślałem, kurwa, chłop, no nie wiem, wygląda na jakieś trzydzieści lat. Mi się kojarzy on z takim gościem, nie wiem jak on ma na imię nawet, ale mi się kojarzy, jak byłem młodszy i chodziłem do kościoła, to byli tacy ministranci, którzy mieli po dwadzieścia parę lat, tacy przed, jeszcze przed, przed, on się tak zastanawia, czy, czy iść na księdza, czy nie iść. Tak wygląda grzywka taka yy, ulizana na bok, włosów na krzyż. Włosów miał tyle, co ja na wąsie, czyli kurwa zero. I taki dorosły chłop yy, wrzuca filmik, jak, jak siedzi i słucha Crashera na kiblu i ja tak myślę, ale trzeba być kurwa debilem, żeby, żeby być dorosłym i, i żeby tylko jakieś tam wyświetlenia i poklask od trzynastolatków dostać yy, w komentarzach. Yy, to się robi takie rzeczy, no. Naprawdę. Beka w chuj. Chłop naprawdę. Jednym się podoba twoja muzyka, a drugim nie. A ja nie mówię, że ma się kurwa komuś podobać przecież. Ja nie wchodzę i nie puszczam. Ja nie jestem... Nawet nie, nie przypominam sobie momentu, gdzie siedziałem i na przykład była jakaś impreza albo siedzieliśmy ze znajomymi i puszczam swoją nutę i mówię, dawajcie, dawajcie, słuchamy moich nut, bo są zajebiste. Nie obrażaj wip bros? Nie obrażam wip bros. Obrażam tego gościa, co wygląda jak ministrant. Stary taki. Więc y, śmieszny fuj jest dla mnie ten ziomek. No i właśnie takie... I, a później ludzie mi to wysyłają. No jest... Mam to w dupie, no to on jest kurwa jakiś na głowie prze, przechylony. No ale jak... No ja, ja tak jak mówię, ja też lubiłem wcześniej, żeby mi trzynastolatki przyklaskiwały, bo to jest... Ale kurwa, no. Ja się zreflektowałem w wieku dwudziestu jeden lat, ten chłop wygląda na trzydziestkę i jeszcze się kurwa nie tego. Yy, jeszcze się nie zreflektował, że... No ale cóż, jak, jak ktoś chce zarabiać hajsy na dzieciaczkach, no to jazda, robimy pod memiksy, nie?
To był taki żart, że się rozpłaczę. Kurwa, no jest... No to fajnie, że żart. Nie wiem, to jak żartowanie... Nie wiem z czego. Nie wiem, z jakichś takich pierdół totalnych, takich kurwa pod dzieciaczki, że... Nie. Mi się wydaje, że to są żarty w stylu takim... O, zjebałem się w okolicy i, i powiedziałem, że to nie ja. Ha! Ale jajca. Albo pukanie kogoś w plecy tutaj z, z boku, a stanie z drugiej strony i on się odwraca w drugą stronę i... I kurwa, ale beka, jak go wkręciłem. Mm, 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 mm.